Psychoterapia jest nie tylko rzemiosłem wyposażonym w algorytmy postępowania, ale także swego rodzaju sztuką. Jeżeli się na to zgodzimy, no to musi być jakieś miejsce na różnorodność. Nie da się wszystkiego zalgorytmizować. Może właśnie w nurcie poznawczo-behawioralnym jest taka silna tendencja, żeby był manual i wszystko szło lege artis, ale gdybym miał kogoś bliskiego posyłać do jakiegoś terapeuty, to zadbał, to bym radził, żeby to nie był, nie że z tego modelu, czy z tej teorii, czy z tamtej, tylko żeby nie był doktrynalny, żeby nie był zanurzony w jednej teorii, która jakoby wszystko objaśnia albo wszystko podpowiada. Wierzę w taką wersję, gdzie nauczyciele mają przychylność do różnych podejść. Wersja, w której byłby to tylko nurt